Starożytna egipska cywilizacja pozostawiła wiele zagadek, które wciąż podważają nasze współczesne zrozumienie. Od starożytnych obserwatoriów astronomicznych, które ujawniają zaskakującą wiedzę Egipcjan na temat gwiazd, po tajemnicze poszukiwanie grobowca Kleopatry. Każde odkrycie zbliża nas do rozwiązywania zagadek tej legendarnej cywilizacji. Towarzysz nam, aby zbadać jedne z najbardziej niesamowitych odkryć, które kwestionują to, co myśleliśmy o przeszłości. Numer jeden. Sekret kalendarza księżycowego, dziedzictwo egipskie. Dlaczego rok trzysta sześćdziesiąt pięć dni? Jeśli kiedykolwiek zadałeś sobie pytanie, odpowiedź zabiera nas do starożytnego Egiptu. To oni zaprojektowali pierwszy kalendarz słoneczny z taką samą liczbą dni, w których używaliśmy dzisiaj. Ale wcześniej, ponad pięć tysięcy lat temu, Egipcjanie używali już innego kalendarza, opartego na księżycu. To podzieliło rok na dwanaście miesięcy, każdy z dwudziestu dziewięciu lub trzydziestu dniami, zaczynając od nowiu. Wynik? Rok krótszy niż obecny, z różnicą około dziesięciu lub jedenastu dni. Aby zrekompensować, co dwa lata dodawali dodatkowy miesiąc. Czy możesz sobie wyobrazić trzynasty miesiąc w roku? Nawet kiedy przyjęli kalendarz słoneczny, ich wersja nie była jak nasza. Zamiast czterech stacji mieli tylko trzy: powodzie, sadzenie i lato. W końcu w Egipcie nigdy nie było zimnych zym ani białych Bożego Narodzenia. Dzisiaj nadal widzimy ślady tego kalendarza w starożytnych świątyniach, takich jak Kom Ombo. W przeciwieństwie do kalendarza Majów, który był reprezentowany na ogromnych kamiennych albumach, Egipcjanin wyglądał bardziej jak kalendarze, które przykleiliśmy w lodówce. Ich miesiące miały takie imiona takie jak Tof, Mesir i Faofi oraz celebrowane uroczystości poświęcone ich najważniejszym bogom, Ozyrysowi, Horusowi, Setowi, Izis i Neftisowi. Najbardziej zaskakujące jest to, że jego system był podstawą kalendarza gregoriańskiego, którego używamy dzisiaj. Chociaż został wprowadzony w tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku, wiele krajów przyjęło go do przyjęcia. Na przykład Wielka Brytania dokonała zmiany dopiero w tysiąc siedemset pięćdziesiątym drugim roku, a kiedy to zrobił, wyeliminował jedenaście dni z kalendarza. drugiego września podążył bezpośrednio do czternastego września. Ta korekta zmieniła również początek roku od dwudziestego piątego marca do pierwszego stycznia. Wyobraź sobie, jak mylące powinno być przegranie dni z dnia na dzień. Niektórzy nawet protestowali, ponieważ czuli, że kradną z dni pensji.
Ale ostatecznie wszystko się osiedliło, a dziś nadal używamy kalendarza z korzeniami w pomysłowości starożytnych Egipcjan. Numer dwa. Tajemnicze egipskie obserwatorium, które zmienia historię. Starożytni Egipcjanie mieli tak precyzyjną wiedzę astronomii, że nadal zasłania współczesnych naukowców. Jak cywilizacja, która mieszka w domach Adobe i czczonych krokodylach, aby zrozumieć ruch gwiazd z taką dokładnością? Niektórzy uważają, że nie zrobili tego sam. Najbardziej szalone teorie sugerują, że istoty z innych światów nadają im rękę, te same, które piramidy podobno wykorzystywały jako źródła energii dla swoich maszyn. Ale myślenie przynosi zatem zasługę na niesamowitą pomysłowość tej cywilizacji. Dzisiaj, po raz pierwszy we współczesnej erze, archeolodzy znaleźli naprawdę stare egipskie obserwatorium astronomiczne. Jest to nie tylko najstarszy tego rodzaju, ale także największy kiedykolwiek odkryty. Odkrycie miało miejsce w starożytnym mieście Buto, nieco odkrytym miejscu, ale z fascynującymi tajemnicami. To obserwatorium składa się z budynku Adobe w postaci L. Jego wejście prowadzi na specjalną platformę, na której przez wiele godzin kapłan znany jako obserwator niebios podążał za ruchami słońca i gwiazd. Najbardziej zaskakujące jest to, że egipscy kapłani nie używali teleskopów ani zaawansowanych narzędzi. Tylko jego oczy i jego wiedza. Jak zidentyfikowali ciała niebieskie jak rtęć i Wenus z gołym okiem? Jak różnicowali gwiazdy planety bez technologii, którą bierzemy dzisiaj? Początkowo badacze myśleli, że znaleźli świątynię, ale po odkryciu napisów związanych z czasem i astronomią rozumieli, że było to coś znacznie ważniejszego. Wreszcie, znajdując gigantyczny kamienny zegarek słoneczny, nie było wątpliwości, byli przed tym, co mogło być pierwszym instytutem astronomicznym w Egipcie, z ponad trzech tysięcy lat. Niebo w tym czasie było jaśniejsze, bez zanieczyszczenia światła, które dzisiaj uniemożliwia nam wyraźne zobaczenie gwiazd. Ale wciąż są pytania bez odpowiedzi. Czy używali jakiegokolwiek rodzaju soczewki lub szkła, których jeszcze nie znaleźliśmy? Jak osiągnęli tak precyzyjne obliczenia bez zaawansowanych narzędzi? Oczywiste jest, że starożytni Egipcjanie byli znacznie mądrzejsi niż sobie wyobrażamy. I to odkrycie może zmienić wszystko, co myśleliśmy o jego wiedzy o jego wiedzy o wszechświecie. Numer trzy. Tajemniczy tunel Kleopatry. Ostatni utwór jego zagubionego grobowca w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Archeolog Kathleen Martinez z University of Santo Domingo odniósł odkrycie, które może na zawsze zmienić nasze rozumienie historii egipskiej. Podczas swoich wykopalisk w starej świątyni Taposiris Magna odkrył podziemny tunel o długości tysiąc trzysta metrów, arcydzieło starożytnej inżynierii. Ten fragment, ukryty na ponad trzynastu metrach pod ziemią, został porównany ze słynnym tunelem eupalinowym w Grecji, akweduktem wyspy Samos zbudowanej z niesamowitą precyzją.
Ale poza jego złożonością architektoniczną ten tunel może być kluczem do znalezienia utraconego grobowca Kleopatry. Przez ponad dekadę Martinez postępował zgodnie z teorią, która sprzeciwia się tradycyjnym przekonaniu, że Kleopatra została pochowana w Aleksandrii. Według jego badań opartych na starożytnych tekstach ostatnia królowa ptolemaicznego Egiptu mogła zostać pochowana z jej kochankiem, Marco Antonio, w świątyni poświęconej Isis, matki bogini Egiptu. Podczas wykopalisk w Taposiris Magna jego zespół znalazł monety z wizerunkiem Kleopatry, posągów i złotych artefaktów, co wzmacnia ideę, że ta strona jest ściśle powiązana z królową. A teraz, wraz z odkryciem tego tunelu, możliwości znalezienia jego grobu są bliższe niż kiedykolwiek. Kleopatra siódma był nie tylko władcą, ale strategiem politycznym, genialnym lingwistem i kobietą o wielkim intelekcie. Mówił wiele języków, w tym egipski, grecki, hebrajski, łaciński i arabski, co pozwoliło mu negocjować z obcymi dyplomatami i skutecznie rządzić jego królestwem. Jej wiedza na temat astronomii, matematyki i farmakologii uczyniła ją jedną z najbardziej wykształconych postaci z jej czasów. Mówi się nawet, że napisał traktat medyczny z środkami zaradczemu i formułami kosmetycznymi. Ale poza jej inteligencją jej polityczna mądrość doprowadziła ją do wzmocnienia egipskiej gospodarki, rozszerzania szlaków handlowych i gromadzenia kluczowych zasobów, takich jak zboże. Kleopatra została przedstawiona w całej historii jako symbol władzy, piękna i inteligencji, kobieta, która rzuciła wyzwanie światu zdominowanemu przez mężczyzn i pozostawiła niezatarty ślad w historii. Pomimo postępów archeologicznych grób Kleopatry pozostaje nierozwiązaną tajemnicą. Jednak tunel Taposiris Magna może zaznaczyć przed i po tym starożytnym poszukiwaniu. Gdyby znaleziono jego grób, byłby to jedno z najbardziej szokujących odkryć w historii ludzkości. Pytanie brzmi, czy mamy być świadkiem objawienia jednego z największych zagadek w starożytnym świecie? Numer cztery. Serapeum Saqqara. Jest to jeden z najbardziej intrygujących i enigmatycznych kompleksów starożytnej egipskiej cywilizacji. Ten podziemny kompleks, położony w rozległej nekropolii Saqqara, wyróżnia się imponującymi komnami pogrzebowymi i enigmatyczną konstrukcją. Serapeum jest znane głównie z podziemnych komnat, w których znajdują się ogromne czarne granitowe sarkofagi. Niektóre z tych sarkofagi ważą do siedemdziesięciu ton i mają wyjątkowe rzemiosło i precyzję, co skłoniło wielu do kwestionowania technik i narzędzi używanych w ich tworzeniu. Dokładność, z jaką zostały wyrzeźbione i umieszczone, jest nadal tajemnicą, ponieważ nawet nowoczesna technologia miałaby trudności z powtórzeniem takich osiągnięć. Pierwotny cel Serapeum był przedmiotem debaty między archeologami i uczonych. Uważa się, że został zbudowany, aby pomdrugościć szczątki świętych byków, zwierzęta czczone w religii egipskiej.
Bullami te zostały uznane za wcielenia boga Ptah, a po ich śmierci otrzymały wyróżnienia pogrzebowe porównywalne z wyróżnieniami faraonów. Serapeum służyło jako jego ostatnia siedziba, miejsce wiecznego odpoczynku godnego jego boskości. Kompleks został odkryty w dziewiętnastym wieku przez egiptologa Auguste Mariette, który był zafascynowany wielkością i stanem ochrony kamer i sarkofagi. Z biegiem lat wykopaliska ujawniły obszerną sieć tuneli i kamer, które rozciągają się na setki metrów pod ziemią, wszystkie zbudowane z poziomem wyrafinowania, który nadal zaskakuje ekspertów. Oprócz funkcji pogrzebowej niektórzy teoretycy zaproponowali, że Serapeum mógł mieć inne cele w oparciu o jego projekt i pozorną zaawansowaną technologię, która sugeruje jej budowę. Niektóre bardziej spekulacyjne teorie sugerują, że mogło to być część systemu wytwarzania lub magazynowania energii, chociaż pomysły te nie są powszechnie akceptowane w społeczności naukowej. Jak starożytni Egipcjanie stworzyli te struktury z takim poziomem szczegółowości i dokładności? To pytanie wywołało ciągłe debaty na temat jego pochodzenia. Te pudełka nie są prostymi kamiennymi trumnami. Każdy jest wykonany z jednego granitu, niezwykle trudnego i trudnego materiału do pracy. Niektóre, z uwzględnieniem ich okładek, ważą do siedemdziesięciu ton, podczas gdy oryginalne granitowe bloki wyrzeźbione zostały prawdopodobnie przekroczone dwieście ton. Najbardziej niesamowity jest precyzja w jego opracowaniu. Narożniki są idealnie kwadratowe, a powierzchnie tak gładkie, że wydają się konkurować z nowoczesnymi maszynami pod względem precyzji. Aby osiągnąć ten poziom dokładności, zwłaszcza tysiąclecia, rodzi pytanie, czy starożytni Egipcjanie mieli bardziej zaawansowaną technologię, niż sobie wyobrażamy? Wnętrze tych pudeł jest równie imponujące. Podczas gdy ich zewnętrzne są już godne uwagi, doskonałość w środku wydaje się jeszcze bardziej niesamowita. Jak opróżnili te ogromne granitowe bloki z taką precyzją, biorąc pod uwagę narzędzia, które uważano, że miało wtedy? Narzędzia miedziane, powszechnie przypisywane Egipcjanom, nie byłyby wystarczające. Ponadto jednolita grubość ścian sugeruje zastosowanie wyrafinowanych technik pomiaru, bardzo zaawansowanego do swojego czasu. Jednomierność tych pudeł nie ma porównania z innymi egipskimi urządzeniami, które generują jeszcze więcej pytań. Opróżnianie tych granitowych bloków wymagałoby nie tylko ogromnej pracy, ale także zaawansowanej wiedzy na temat technik cięcia kamieni, których nadal wcale nie rozumiemy. Konwencjonalne wyjaśnienia, które koncentrują się głównie na narzędzi miedzianych, są niewystarczające przy porównywaniu ich z niezwykłą precyzją tych struktur. Jak więc Egipcjanie osiągnęli taki poziom doskonałości?
Niektóre teorie sugerują, że budowniczowie mieli dostęp do utraconej technologii, być może zaawansowane narzędzia lub maszyny, których dzisiaj nie znamy. Naukowcy spekulowali na temat korzystania z ćwiczeń o wysokiej prędkości, gór z diamentowymi końcówkami lub innym wyrafinowanym sprzętem. Idea zaawansowanej technologii w starożytnym Egipcie jest kontrowersyjna, ale dowody przedstawione przez te granitowe pudełka nadal karmią debatę. Do tej tajemnicy dodaje się pytanie o jej cel. Chociaż tradycyjnie uważa się, że były to sarkofag dla świętych byków, ich niezwykłe opracowanie prostych pochówków generuje wątpliwości. Czy mogliby mieć bardziej złożoną funkcję, być może związaną z manipulacją energii lub nieznanym procesem naukowym? To pytanie jest nadal bez odpowiedzi i nadal intryguje współczesnych badaczy. Nawet transport tych ogromnych pudeł stanowi wyzwanie inżynieryjne. Podziemne tunele Serapeum, wąskie i uzwojenia, sprawiłyby, że poruszające się siedemdziesięcioma ton konstrukcji było niezwykłym wyczynem, który wymagałby zaawansowanej wiedzy na temat inżynierii i transportu. Ponadto w tunelach nie ma widocznych oznak pochodni lub płonących śladów. Jak te przestrzenie oświetlały się podczas poruszania takich kolosalnych obiektów? Pomimo tych wszystkich tajemnic tradycyjnych archeolodzy przypisują precyzję i rzemiosło pudeł Serapeum zdolności i cierpliwości egipskich kamieniołomów. Twierdzą, że przez pokolenie Egipcjanie udoskonalili swoje techniki, osiągając niesamowitą precyzję poprzez poświęcenie, a nie zaawansowaną technologię. Krytycy zaawansowanej teorii technologii wskazują, że nie ma konkretnych dowodów, które potwierdzają istnienie wyrafinowanych maszyn lub narzędzi w momencie, w którym utworzono te pudełka. Ponieważ jednak więcej z nich jest odkrytych w całym Egipcie, pytania mnożą się. W całym kraju istnieją podobne przykłady gigantycznych granitów, wszystkie wykazujące ten sam poziom precyzji i rzemiosła. Sugeruje to możliwość zapomnianej technologii, znacznie bardziej zaawansowanej niż tradycyjnie akceptowana w badaniu starożytnego Egiptu. Przykład w Muzeum Kairu pokazuje nieregularne cięcie pod kątem, które prawdopodobnie zostało porzucone z powodu błędu w procesie. Ten błąd ujawnia możliwość bardzo zaawansowanej metody cięcia. Głębokość cięcia w granicie byłaby niemożliwa do osiągnięcia za pomocą tradycyjnych miedzianych dłutach. Obserwowana precyzja sugeruje użycie okrągłych gór lub podobnych narzędzi, zdolnych do szybkiego cięcia granitu i dokładności. Konwencjonalne teorie twierdzą, że Egipcjanie używali powolnych miedzianych gór do cięcia granitu.
Jednak współczesne próby powtórzenia tej techniki wykazały, że prędkość cięcia była wyjątkowo niska, tylko cztery milimetry na godzinę. Przy takim tempie jest mało prawdopodobne, aby starożytni rzemieślnicy nie poprawili znacznego odchylenia zaobserwowanego błędem. Precyzja cięcia sugeruje użycie zaawansowanych maszyn, daleko poza tym, co zwykle przypisuje się starożytnym Egipcjanom. W całym Egipcie dowody tych granitowych pudełka nadal kwestionują konwencjonalne opinie. Precyzja, rzemiosło i technologia oczywiste w tych obiektach sugerują, że zostały one wykonane metodami, których nadal nie rozumiemy. Numer pięć. Biżuteria meteorytowa. Ostatnie badania wykazały, że stary egipski żelazny naszyjnik, odkryty w grobowcu z pięciu tysięcy lat temu, został wyprodukowany z meteorytem. Ten kawałek biżuterii, w postaci rurki, został po raz pierwszy odkryty w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Na cmentarzu w Berza, położonej około czterdzieści mil na południe od Kairu. Datowane między trzema tysiącami trzystoma pięćdziesięcioma przed naszą erą styczniem trzy tysiące sześćsetnym roku przed naszą erą, te konta znalezione w miejscu pogrzebowym są jednymi z pierwszych przykładów użycia żelaza w starożytnym Egipcie, poprzedzającym epokę żelaza Egiptu w tysiącleci. Kosmiczne pochodzenie tych rachunków było podejrzane od samego początku. Krótko po ich odkryciu naukowcy stwierdzili, że metalowa biżuteria była niezwykle bogata w nikiel, charakterystyczny znak żelaznych meteorytów. Jednak w latach osiemdziesiątych niektórzy naukowcy wątpili w niebiańskie pochodzenie rachunków, co sugeruje, że wysoka zawartość niklu mogła wynikać z procesów odlewni. Niedawno naukowcy uniwersyteckie i University of Manchester przeprowadzili szczegółową analizę jednego z tych kont przy użyciu mikroskopu elektronicznego i skanera tomografii X. Naukowcy zaobserwowali również charakterystyczny wzór Widmanstätten w krystalicznej strukturze kąta, ekskluzywnej cechy meteorytów, które chłodzą powoli w asteroidach podczas tworzenia Układu Słonecznego. Jak donosi Natura, dodatkowe badania wykazały, że konto nie zostało uformowane pod ciepłem, ale utworzone przez zimną pracę, prawdopodobnie wbijane aż do ostatecznej formy. To odkrycie rzuca nowe światło na rzemiosło starożytnego Egiptu i jego wczesne wykorzystanie metali pozaziemskich w tworzeniu cennych artefaktów. Numer sześć. W Egipcie archeolodzy regularnie odkrywają interesujące odkrycia. Jeden z nich był w sercu starożytnego egipskiego miasta Abydos, w którym znaleziono jeden z najbardziej enigmatycznych i fascynujących zabytków starożytnego świata – Ozyrion. Odkryta na początku dwudziestego wieku przez archeologów Flinders Petrie i Margaret Murray, ta podziemna świątynia jest poświęcona bogu Ozyrysowi, jednym z najważniejszych bóstw egipskiego panteonu. Ozyria wyróżnia się swoją wyjątkową i tajemniczą architekturą.
W przeciwieństwie do innych egipskich świątyń, jest budowany na znacznie niższym poziomie, prawie tak, jakby został pochowany. Jego ogromne granitowe bloki i ogromny design przypominają megalityczne konstrukcje Stonehenge, które doprowadziły niektórych badaczy do spekulacji na temat ich prawdziwego pochodzenia i celu. Jedną z najbardziej godnych uwagi cech Ozyrion jest jego centralny pokój, otoczony gigantycznymi filarami i który powodzi wodą przez większą część roku. Niektórzy uważają, że powódź jest celowa i może być związana z rytuałami regeneracji i odrodzenia związanymi z Ozyrysem, bogiem zmartwychwstania i życia po śmierci. Osirion przedstawia również wyrównania astronomiczne i intrygujące symbolie, które wydają się łączyć świątynię z koncepcjami kosmologii egipskiej i mitologii. Precyzja jego budowy i ogrom jego kamiennych bloków podważają konwencjonalne techniki budowlane w tamtych czasach, sugerując zaawansowaną wiedzę na temat inżynierii i astronomii. Przez lata Ozyrion był przedmiotem licznych badań i debat wśród archeologów i historyków. Niektórzy twierdzą, że świątynia może być znacznie starsza niż pierwotnie myślała, nawet predatywna do znanych dynastii faraonicznych. Jednak jego prawdziwe pochodzenie pozostaje tajemnicą. Osirion jest nie tylko archeologicznym miejscem o wielkim zainteresowaniu, ale także dla wielu głębokiego związku duchowego. Każdego roku wielu odwiedzających jeździ do Abydos, aby zbadać tę enigmatyczną świątynię i zastanowić się nad starożytnymi tajemnicami, które zawiera. Podsumowując, Ozyrion jest ukrytym klejnotem starożytności, pomnikiem, który łączy monumentalną architekturę, głęboką symbolikę i aurę tajemnicy, która nadal fascynuje wszystkich, którzy ją odwiedzają. Numer siedem. Kolekcja Carnero Cabezas. W wykopaliskach na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w świątyni Ramsesa i w Abydos, w południowym Egipcie, zespół z Instytutu Studiów Starego Świata Uniwersytetu w Nowym Jorku odkrył co najmniej dwutysięcznego roku zmumifikowanych głowic pamięci ram z okresu ptolemicznego, wraz z kilkoma innymi pozostałościami zwierząt. To odkrycie zawiera informacje o witrynie w okresie, który obejmuje więcej niż dwa tysiąclecia. Uważa się, że zmumifikowane głowy ram były ofiarami wotywnymi, co wskazuje na ciągłą szacunek wobec Ramsesa, około tysiąc lat po jego śmierci. Zespół znalazł także świetną strukturę pałacową ze ścianami o grubości około pięciu metrów, które pochodzą z szóstej dynastii Starego Królestwa, a także kilka posągów, papirusów, pozostałości starych drzew, skórzanych odzieży i butów.
Abydos, położony w rządzie Sohag, jest ważnym miejscem archeologicznym w Egipcie, służąc jako nekropolia dla wczesnej egipskiej rodziny królewskiej i centrum pielgrzymek dla kultu Ozyrysa. Ostatnie odkrycia stanowią wyjątkową okazję do przywrócenia wizji starego krajobrazu Abydos przed budową świątyni Ramses. Numer osiem. Warehouse narzędzi mumifickich w Egipcie. W Egipcie zespół czeskich archeologów złożył zaskakujące odkrycie na cmentarzu do nadużycia, odkrywając największy znany do tej pory magazyn zbiornika. Odkrycie magazynu narzędzi mumifikacyjnych w Egipcie spowodowało wielką niespodziankę wśród archeologów. Ten magazyn, znaleziony na miejscu nadużywania przez czeski Instytut Egiptologii Uniwersytetu Charlesa de Praga, został kiedykolwiek odkryty w tym kraju. Magazyn, położony na cmentarzu na dynastii dwudziestu sześciu, zawierał ponad trzysta pięćdziesiąt butelek ceramicznych, używanych do przechowywania materiałów balsamowania. Butelki zorganizowano na czternaście różnych grup, z których niektóre zawierały odpady z substancji stosowanych w procesie mumifikacji. Do najwybitniejszych odkryć są cztery baldachijne butelki wapienia, zidentyfikowane przez ich inskrypcje należące do Wremary Knight, syn Lady I R T Turu i dowódca wojskowego zagranicznego legionu w Egipcie. Ciekawie, chociaż słoiki zostały przygotowane i przeprowadzono rytuały, wydaje się, że nigdy nie były używane. Sugeruje to, że Wremary Knight mogła wyzdrowieć z poważnej choroby lub że ich krewni nie byli zadowoleni z wykonanych prac balsamowania. Numer dziewięć. Złoty pierścień z obrazem Boga Bes. W niezwykłym odkryciu archeologicznym, które rywalizuje z emocjami każdego poszukiwania skarbów, Egipt zaprezentował olśniewającą złotą biżuterię, która sięga ponad trzy tysiące trzysta lat temu. Skarb ten został odkryty w miejscu pochówku w starym mieście Hestaton, znanym obecnie jako Emarne, położonym około trzysta kilometrów na południe od tętniącego życiem Kairu. To miejsce pochówku nie jest powszechnym odkryciem. Jest to powiązane z kontrowersyjnym faraonem Akhenaton, znanym z przekształcania religijnych przekonań Egiptu poprzez skupienie się na jednym bóstwu słonecznym o nazwie Aton i przenosząc stolicę do Ajetona, jego sanktuarium na pustyni. Reformy religijne Akhenatuna zostały później odwrócone przez jego syna Tutanchamona, a miasto Hestaton zostało porzucone wkrótce po śmierci Akhenatuna. Niedawno odkryta biżuteria obejmuje trzy pierścienie, z których jeden przedstawia nagrany obraz B S, znany jako Bóg Zabawy. B S, reprezentowany jako krasnolud, był związany z muzyką, zabawą i ochroną kobiet podczas porodu. Chociaż nie jest jasne, kto został pochowany tą biżuterią lub dlaczego, eksploracja bogactwa starożytnego Egiptu nadal jest intrygującą przygodą.
Gdy starożytne skarby Egiptu nadal urzekają, dochodzenie tych urzekających złotych artefaktów powiązanych z bogiem zabawy rozwija się jako ciągła podróż odkrywania. Numer dziesięć. Grób króla Tat. Jest bardzo niewiele miejsc archeologicznych, które są tak samo ważne jak grób króla Tat, ponieważ grobowiec zaczął się prawie sam w szaleństwie do historii i archeologii egipskiej. Grobowiec króla Tutanchamun został odkryty w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku przez koparki prowadzone przez Howarda Cartera, a kiedy go odkryli, cały świat chciał wiedzieć więcej. Tylko uwaga mediów sprawiła, że jest to jeden z najbardziej nagłośnionych depozytów archeologicznych w historii, a to doprowadziłoby do wielu rzeczy, w tym wzmiankę o przekleństwie króla Tat. Jasne filary i posągi związane z grobowcem gubernatora. Aby wyjaśnić, niektórzy ludzie, którzy znaleźli grób, zmarli wkrótce po innych ciekawych okolicznościach, ale później sam zespół przyznał, że cała klątwa została wynaleziona, aby odstraszyć każdy grób grobowca, który próbowałby ukraść skarby z grobowca. Drugą ironią tego grobu jest to, że pomimo jego odkrycia istnieje wiele tajemnic dotyczących króla Tat, jego panowania, jego historii, śmierci i wielu innych, które pozostają bez odpowiedzi. Na przykład, dlaczego nigdy nie został właściwie pochowany, jeśli był tak ukochanym faraonem? Istnieje również tajemnica na temat tego, kim naprawdę byli ich rodzice i czy utrzymali zakazany związek. Tak czy inaczej, ten grób jest istotnym elementem historii archeologicznej i będzie ceniony przez wiele lat.